Nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co na obca przemoc dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, Marsz Dąbrowski, w ziemi włoskiej do Polski. Za Twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, Marsz Dąbrowski, w ziemi włoskiej Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem. Że ja tym myślem zajdzie będzie polakami. Dam na przykład, bo na partę jak zwyciężać mamy. Masz Dobrowski, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za Marsz, marsz Dąbrowski, Z ziemi włoskiej do Polski, Za twoim przewodem Złączym się z narodem. Jak Czarnecki do Poznania, Po szwedzkim za Dla ojczyzny ratowania Rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski za Twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, Marsz, żołnowski. ziemi włoskiej do Polski za Twoim przewodem złączym się z narodem. Już tam ojciec z osnej Basi mówi zabłaka. Słuchaj jedno, pomoc nasi, biją w tarabany. Marsz marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim Shelves, not all.